Witajcie w powtórce widza Arnoldinho w losowaniu z ósemkami E3. Będzie grubo? No pewnie będzie, uszkodzeń też sporo, ale bitewka sama w sobie, jak też zresztą widzicie, będzie dosyć długa. No i mamy tutaj na pewno kolosa, który chyba nie ma żadnego malowania, a przydałoby się go pomalować, nawet nałożyć jakiś defaultowy kamuflaż, żeby tylko mieć ten dodatkowy bonus do maskowania. I ja wiem, że trójka raczej z takich czołgów do gry na blisko, więc to, że macie spota, będzie raczej oczywiste, ale i tak mimo wszystko na taką prochorówkę, malinówkę, murowankę przydałoby się założyć, bo te kilka procent może dać wam na tyle dużą przewagę, że to wy pierwsi zobaczycie rywala, a nie on was. No i co my tutaj mamy najmocniejszego? Na pewno działo ze swoją ogromną alfą 750 peną na goldzie 390, 375 mm. No jesteśmy w stanie robić tego typa bez większego problemu i to, co tutaj widzę, taki drobny pierwszy błąd, to chcieliśmy za wszelką cenę wycelować typa w garnek, a tutaj można go śmiało bić po tych włazach, tak jak teraz tutaj właśnie bohater zauważył. Nie musieliśmy tracić cennych sekund, żeby tam go przymierzyć, wystarczyło tutaj w dół, ale też może byliśmy podbici na tym nasypie. No i Tajpik zaraz się pożegna tutaj ze światem, tylko no musi nam odpowiednio polosować. W teorii wystarczy haeczek, w praktyce no raczej tutaj bohater będzie chciał się go pozbyć. Z Golda nasz Lynx sobie jeździ jak mu się podoba po drugiej stronie mapy, spotując Type'a, spotując Artę, która niestety też w nas w tym momencie strzela. Jako iż to jest patrzacynka, to będzie w miarę szybko ładowała i musimy na to zwrócić szczególną uwagę. BZK 166 do łatwego pokarania, ona też ma tą wieżę raczej z tych takich mniej pancernych, jak sami dobrze widzicie, dwa dość spore gardki, więc z tej odległości poniżej 50 metrów one będą łatwe do trafienia, ale teraz jeszcze pokazuję dolną płytę, więc byle skupić do końca, byle ogłuszenie zeszło i będzie dobrze. Miasto, można powiedzieć, że będzie wygrane, więc przyjemna gra niestety powoli się kończy. Tutaj można trójeczkę ładnie po dolnej płycie pokarać, tylko też przycelujmy. Mausem wyjechał dość mocno i się ulał, ale kolorek mówi sam za siebie, przed nami co najmniej dwa dość duże problemy i Arta.
Więc musimy bardzo uważać. Taktyczny haeczek mógłby być załadowany, bo kto wie, może takiego grilla przebijemy bez większego problemu, ale też Concilier siedzi tam gdzieś hen hen daleko. No niestety też jest mały problem z naszą bazą po drugiej stronie, tam TVP jest już na ogryzku, a cała ta kampiąca ekipa raczej nie będzie dla nas dużym wsparciem. Coś mi się tak, no niestety wydaje. TVP też trafia do garażu, z Progetto udało się jakoś wykryć, także nasi przynajmniej mają informację, że on tutaj jedzie, ale my musimy teraz atakować. Niestety E3 jest pojazdem dosyć wolnym, więc frontalny atak nie będzie miał tutaj zbyt dużego sensu, a przed nami są trzy kamperskie czołgi. O ile Su i Grilla jestem w stanie jakoś zaakceptować to, że kampią, bo po prostu muszą, bo taki to jest typ pojazdu, ale akurat tego czołgu ciężkiego to nie rozumiem, dlaczego tutaj chłop kampi, nie mam zielonego pojęcia, przecież mógłby pojechać na flankę z medami, jeśli boi się spotkania ze trójką z Mausem, bo ich nie przybije, bo będzie miał tutaj trudności, no to z medami można sobie śmiało zawalczyć. Też jeśli macie jakiś czołg, który ma nieco słabszą penę, czołg ciężki, śmiało jedź ta tam na flankę z medami. Raczej nikt was nie będzie za to gnębił. Chociaż wiecie, w randomku wszystko jest sprawą niejasną. Zarówno jak traficie na kogoś, jak i ktoś trafi na was. Ale tutaj tym leopardem jechał jak na defiladzie. A wybuchł przepięknie. Jeszcze ta wieża poleciała jakieś 10 metrów. No to mogło się tutaj podobać. To było na pewno imponujące, aż sobie po bitwie zobaczę ten strzał z innej perspektywy, ale Leoś na pewno jest niezadowolony. Wysadzenie, no po prostu palce lizać, ale niestety musimy wlec się w stronę tego proga. Proga, który jest już na ogryzku, szkoda. Tutaj też z Golda bohater strzela, czy jest jakiś czołg, na którego by nam się ten goldzik przydał. W teorii nie, w praktyce na pewno lepiej mieć niż nie mieć, abym się przerzucił na chwilę na normalne pociski i całe nasze natarcie, które szło linią 890, praktycznie upadło. Teraz tylko w rogu stoi jakiś pojazd, a bohater sam w tym momencie wydawać by się mogło, że wjeżdża w taki ogień krzyżowy, bo on tu w teorii jest w stanie się schować, ale nie wiemy, gdzie ustawił się tym XM-em. Niestety nasz Skorpion poległ po strzale od Type'a 68, także druga flanka będzie miała już na pewno bardzo duży problem, a tu przed nami wciąż jest wielu rywali. Problemem jest też to, że my się tutaj odsłaniamy i w teorii nie będziemy mieli za bardzo wsparcia od naszej drużyny. Jeśli będziemy się cofać dalej, to może coś tutaj stoi, a jeśli nie, to lada moment stąd mogą nas wykryć, bo E3 to jest jednak pojazd, który jest może i pancerny, ale niezwykle podatny na objechanie. Albo jesteśmy na permie, albo tam nikogo nie ma i się wszyscy porozjeżdżali E3. Gdyby wyjechał gdzieś na otwartą przestrzeń, mogłoby się to dla niego skończyć na pewno problematycznie, ok? To trzeba sobie powiedzieć, że ten czołg sobie nie radzi na otwartych przestrzeniach. Jeśli, podkreślam, jeśli rywal będzie jakoś tak od boku, bo E3 w teorii front ma niezwykle twardy do przebicia, ale boczki ma mięciutkie i też jest podatna właśnie na ostrzał od arty, także to dziadostwo potrafi zniszczyć niejedną bitwę. Wykrywamy Type'a, on dojeżdża powoli do tego wraku statku, co tam jest, jest w teorii na strzał, a w praktyce gra powiedziała, no nie, wyjeżdża Su-130PM, mamy go na jeden dobry strzał z HEK, przydałoby się taki pocisk załadować, ale tutaj bohater widać, że za cel stawia sobie zdjęcie tego Type'a, ale taktyczny HE-czek jest już załadowany, to Su być może lada moment tutaj wychyli, powiem szczerze, jeśli to zrobi, to będzie to jakiś podstawiany aktor, bo nie chce mi się w to wierzyć, żeby gracze byli na tyle nieinteligentni, żeby to właśnie zrobić. Tak. No więc okej, Kolorek tutaj dużo mówił i też nie wiem w sumie dlaczego mi się załączyły te funkcje z XVM-a, skoro ja mam je zawsze wyłączone. 3 razy odpalałem tę powtórkę, 3 razy odpalałem inną powtórkę. No i akurat na tej, tylko i wyłącznie na tej, te kolory są. A skoro są, to warto tutaj z nich skorzystać. Mamy od boku tego Contrivera, czy jak Conciviera, dobra. Mamy tego gościa, możemy go tu ładnie karać. Zobaczcie, jaki ma duży, piękny garnek. Jeszcze to losowanie 892. Sklejamy się ze ścianą. Chłop ma bardzo duży problem. Zresztą i tak on ma w tym momencie bardzo duży problem, bo my jesteśmy go w stanie jednym strzałem tutaj pokarać. Jeszcze zdołał przeładować, ale i tak nie do końca wiedział, jak się nas w tym momencie pozbyć. 9800 uszkodzeń. To jest całkiem sporo, przed nami jest jeszcze tym typem i teraz pytanie, czy reszta rywali będzie chciała tutaj nas zaatakować, czy nie. Grille 15 mamy na dwa strzały, jeśli nam haeczki wejdą. Type na strzał z haeczka, a X-em, no niestety według tutaj wszystkich wskazań wciąż miał fulla. Także może być dla nas delikatnym problemem. Arta może się tutaj skupić nawet na tym typie, być może uda nam się go zdjąć, ewentualnie ona nam go tutaj podspotuje, chociaż nie chcę być pesymistą, aczkolwiek obawiam się, że niestety ta arta bardzo szybko polegnie. XFM dojeżdża do K1, także będzie też zamknięty przez STRV, a my dostajemy spota. Tym typem tam siedzi. Niestety oddaliśmy strzał na ślepo i to może być problematyczne. Powinniśmy się też schować tutaj przed artą, ale też pamiętajmy o tym, że od pleców bicie ma na nas całkiem niezły Grille 15, na którego też mamy przygotowanego HEK, bo co by tu nie wyjechało, to raczej ten type to nie będzie i obyśmy się teraz na niego właśnie nie odsłonili za bardzo, bo jak nas wykryje, to będzie słabo, bo jednak 400 uszkodzeń, które moglibyśmy stracić w takiej sytuacji, może doprowadzić do tego, że taki Grill 15 będzie miał na strzał 4 minuty do końca bitwy, a my musimy tutaj znaleźć na kogoś bicie. STRV jedzie dosyć agresywnie. Ja wiem, że ogólnie streetem można sobie pozwolić na taką zagrywkę, ale popatrzcie, on ma 1100 HP. Jest na dwa strzały dla tego XM-a i jeszcze mało tego chłop ryzykuje, ale się opłaci. XM jest na 50 HP i chyba nawet tutaj starana tym streetem go się pozbył. Także udało się go zniszczyć. My musimy teraz pozbyć się tego Type'a 68, chociaż w tej sytuacji najlepiej by było, gdyby właśnie tym STRV-em to zrobił, bo tym Type'em skończył nam w tym momencie Arcioszkę i jest w pozycji dla niego całkiem dobrej i przyjemnej, bo na wieżę. Niestety Arta w tej sytuacji byłaby dla nas być może zbawienna, bo może nas doić na przejeździe, ale też z drugiej strony, gdybyśmy tylko załadowali taktycznego heczka, to tutaj byłoby to dla nas być może na plus. Tylko pytanie, gdzie jest to Grille 15, bo on jest gdzieś w krzakach. Tylko pytanie, w których i czy być może się nie poddał. Skoro Arta pisze, że Grill jest na lowe, to może coś tutaj być faktycznie na rzeczy. Ten strzał tak fatalnie oddany.
Ja rozumiem, że to miało szansę wejść, ale też z drugiej strony jakie mogą być dla nas z tego powodu konsekwencje. Arta strzela nas za 200, grill się pojawia, street go kończy, także zostanie się mniej więcej sama Arta, o ile tutaj tym streetem sobie jakoś poradzi, bo miejmy nadzieję, że przetrwa strzał od Arty. To jest czołg, który jest szybki, który ma mobilność, który może się tej Arty tutaj pozbyć, a jeśli on polegnie, to polegną też być może nasze szanse na zwycięstwo. Pozwólcie, że tą bitewkę standardowo przyspieszę, bo też zostały 2 minuty do końca bitwy, a uganianie się E3 za artą, w dodatku artą, która może szybko nam gdzieś uciec, no nie będzie należało do zbyt przyjemnych. Na razie 9800 na liczniku, ta arta może być gdzieś tutaj skitrana, ale gdzie nie mam zielonego pojęcia. Już na kapa jest niestety za późno, tym STRV-em powinien to wiedzieć, no ale niestety nie wiedział. Także bitewka zakończona remisem, ale przynajmniej przekroczyliśmy te 10 tysięcy uszkodzeń. Ja wam dziękuję za oglądanie do końca, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.